Chcesz rozwinąć swój kanał na YouTubie? Jeśli nie stosujesz tych trzech zasad, będzie to prawie niemożliwe. Sprawdź, jak przyciągnąć widzów oraz zdobyć więcej wyświetleń. Po pierwsze, twórz treści, których ludzie szukają. Nie nagrywaj przypadkowych filmów. Zrób research. Sprawdź popularne tematy oraz słowa kluczowe. Twórz to, czego ludzie naprawdę chcą i co można łatwo znaleźć. Dodatkowo pomóż YouTube'owi zrozumieć Twój film, aby mógł go polecać właściwym widzom. 2. Stwórz klikalną miniaturkę. Możesz mieć najlepszy film na świecie, ale jeśli nikt na niego nie kliknie, nikt go nigdy nie zobaczy. Miniatura musi przyciągać wzrok oraz wyróżniać się wśród innych. 3. Zatrzymaj widzów na dłużej. Jeśli ludzie klikają w Twój film, ale bardzo szybko z niego wychodzą, to wiadomość dla YouTube'a, że ten film nie jest wartościowy i nie warto go polecać dalej. Dlatego zawsze staraj się trzymać widzów do końca. Twórz ciekawe historie oraz angażujące treści. Podsumowując, spraw, aby Twój film był widoczny, ciekawy oraz angażujący. To klucz do wzrostu na YouTubie. Jeśli chcesz więcej tego typu wskazówek, zasubskrybuj kanał oraz zostaw łapkę w górę.